Wszystkie miasteczka wyglądają zupełnie tak samo. Brakuje mi przygód, ale niesamowitości, które mnie omijają.
Co? Prawdziwe problemy to ja mam tu.
Ale Ludzie, ja pamiętam jeszcze tego starego Ben Tena, to była jeszcze fajna bajka, ale to... Na usta mi się ciśnie jedno zdanie. Jak można to tak Jak pewnie zauważyliście, dzisiaj będzie Ben Knur. Matken Bosken, Matken Bosken. Zaczynamy ten festiwal żenady. Ale jak ja widzę, jak oni to dosłownie w pańcie opierdolili, to już mi się nie chce.
Wyłączył. Nie minął przecież nawet...
Dźwięk trawy z Minecrafta, nie? Nawet dźwięki musieli spierdolić.
Pamiętam, jakby to było wczoraj. Uratowałem świat przed wielkim skałogościem. Trzymałem jego inwazję swoimi własnymi czterema rękami.
To jednak nie było do końca tak.
No, mniej więcej.
I będzie jakaś historia przedstawiona, jak to wyglądało naprawdę, jakiś żart, nie wiem, budowanie żartu? Będzie takie coś?
No, mniej więcej.
Jak tam chcesz?
Ni chuja. Pierdolniemy taki tekst, dzieciaki się będą śmiały, będziemy mieli pieniądze.
Gorzej, że dziadek zaczął się dziwnie zachowywać.
Gorzej, że to tło wygląda, jakby ktoś je w pańcie opierdolił. To jest żart, nie? Nie, to jest żart. Widzicie, tutaj jest granica okna, ale okno wychodzi poza to. Jeszcze niedociągnięcie jakieś, no świetnie, świetnie to wygląda. Ludzie pewnie powiedzą, że to jest nieład artystyczny. Czyli w wielkim skrócie, jesteśmy na tyle leniwi, że nie jesteśmy w stanie poprawić takiego banalnego wręcz do poprawy błędu. W ogóle ta szyba też jest zepsuta. <laughs> Nie no, co to jest? Tutaj jest rama szyby, tu jest szyba.
Grajcie sobie, ile wlezie, szkraby.
Tło kompletnie nie pasuje do tych postaci, Jezus.
To nie w jego stylu. Ale jeśli dzięki temu...
Naprawdę jestem blisko wytrącenia z równowagi, jak patrzę na tą paskudną, opierdoloną w pańcie animację. Drzewo jest fioletowe. Kto na to wpadł? Jeszcze ta mina, ona się kompletnie na niego nie patrzy. Ona się patrzy w pizdu i nie wiadomo gdzie. Świetna animacja, świetne, piękne, no kurwa. Dopracowane. Nie wiem, jak można spierdolić cienie, ale najwidoczniej to jest możliwe. Że Sesto by to lepiej opierdolił w tych swoich animacjach, nie? Jeśli chcecie, to mogę w sumie linka dać, jeżeli nie zapomnę.
Mam dla was olbrzymią niespodziankę.
Powiedział Boxdel przed wypuszczeniem filmu.
Pamiętacie mojego kumpla Phila?
Miło was widzieć, dzieciaki!
Wiem, że to miało wyglądać tak, jakby on był daleko, nie? Ale to tak nie pasuje. On wygląda po prostu, jakby był kmiotem przy nim. No, dosłownie, jakby to był kmiot. W dodatku cienia nie rzucano. Wyrwane, wycięte z kartki. Świetne, te piękne te drzewa są, no świetne. Czyli weźmiemy lubianą przez bardzo wiele osób markę. Zbezcześcimy ją, sprofanujemy ją kompletnie, totalnie. Zrobimy byle co. Potem zarobimy z tego. No i wtedy byśmy mogli mówić, że zarobiliśmy, ale nie orobiliśmy. Świetne, no zielone jest kąt. Oj, Miraculum moment.
A?
<laughs> Chyba nie myśleliście, że to o mnie chodziło, co?
W ogóle jak on tak szybko przeszedł cały parking? Przecież to by było niemożliwe. Leży im zamknął te mordy. Aleś im zamknął te mordy. O, ja też umiem sobie zamknąć mordę. Powiedz mi, kurwa, skąd ty żeś wyczasnął takie rzeczy, jak ty jesteś w cywilu?
A co powiecie na nazwę Gruchotkopter?
Fuj!
Ui, oraj, oraj!
A nagle jej się nastawienie zmieniło. Najpierw było takie fuj, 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 a potem podnieciłem się.
Odwiedzimy Louvre we Francji, skosztujemy lokalnych
Jesteś w Ameryce, skąd ty wiesz, co to jest Francja?
Ci się nie stało?
Stało się coś super. Zero ręki, szybcior, nowi obcy!
Co? Jak kurwa nowi obcy, a to gość co...
Przemienisz się na dłużej. Najpierw lecisz.
Obcy!
Fajnie, że tam ma cień cienia, kurwa. Fajnie, śmiesznie, fajnie, nie? Zajebiście.
Pojawią. Czekam tak długo!
Skąd ty miałeś w ogóle pieniądze na taką armię?
Cierpliwości, zaraz tu będą.
Czy to był wujek Phil? Bo on tak bardzo podobnie brzmi jak wujek Phil.
Dobra, zobaczmy, na co stać to cacko. Czas na lot próbny.
A, to było nietestowane. Aha. Ja pamiętam, że coś mówiłem na temat animacji 2D i efektów 3D. To wygląda okropnie. To wygląda gorzej niż cała ta kreskówka.
Maszynka jak marzenie. <laughs>
No i okaże on się złolem, nie? No chyba, że się nie okaże złolem, to wtedy będę zdziwiony i wkurwiony trochę. Jak to kurwa wygląda? Kto wpadł na pomysł takiej kurwa animacji? To jest okropne.
Ocean nie będzie już przeszkodą. Przestań! Odwiedzimy Europę! Tyle miast i wsi! Dosyć! Zacząć pracę nad planem podróży!
Zauważyła to, jak on chciał się przemienić, ale nie zauważyła tego, jak on już spierdolił. Okej, logika.
Pracę nad planem podróży!
Jestem ciekawy, jak ty siedzisz. Najwidoczniej ona siedzi na spodniach. Jakby nie wiedziałem, że w ogóle da się siedzieć na spodniach, ale... No dobra.
Nie rozumiem, o co jej chodzi.
Jak ty przeszedłeś taki kawał? W tak krótkim czasie.
Co to za kociak? Dziwnie znajomy.
To chyba nawiązanie do Tai Lunga. Nie bezczeście tej... Przynajmniej tego filmu.
O rany! Wygląda jak dinozaur.
Czuć te kurwa emocje w twoim głosie.
U, ten gość ma potencjał.
Ale tam nie ma nic opisanych tych stworów, kurwa. Tam nie ma żadnych opisanych, to ma potencjał. Patrzę na jakieś green screenowe czarne coś. Jakbym wam dał butelkę kurwa wody Czarną, zamazaną czarną i z tyłu byłby green screen, to byście wiedzieli, że z tego można pić?
Turbulencji, jak tam dzieciaki?
I kto jest
Ona się dopiero teraz szaiła, co za tempa, kur...
Ja to ja, czy ty to ja? My to my. Mega! Myślisz o tym samym co ja?
Nie. W ogóle, nie, nie.
Że powinienem wejść? Uważam!
Przecież wy ten statek rozpierdolicie, no. A nie bohater, a taki głupi. Ja rozumiem, że jest jakaś moda na robienie głupich bohaterów, czytaj Marynata, ale no kurwa.
Jestem niezniszczalny!
Przy okazji jeszcze rozpierdolić cały statek, nie? Skoro one są takie ciężkie, to jak oni nie wpadli w ten panel kontrolny, to oni nie powinni no, kompletnie rozjebać sterów.
Jesteś gotowy, żeby spędzić z nami całe wakacje?
Ha, ej, no proszę, o niczym nie marzę.
No i po co było to wspomnienie?
Dobrze, to teraz chyba wiadomo, dlaczego nie warto bawić się z kosmitami w testowanym statku powietrznym.
I to ma być morał tego odcinka, tak? To ma być morał.
<laughs> Tak.
Jak to wygląda strasznie. Kto wpadł na taki styl animacji?
Od 5 dni i wytrzymałbym jeszcze jeden. Jemy sobie nowych obcych do powrotu na stały ląd?
Weźcie się odpierdolcie ode mnie. Nie, cicho.
Przestań nazywać tego kosmitę pacakiem.
Nie nazywaj go pacak, nazywaj go pacan.
Kula armatnia? Kto w ten sposób atakuje nowoczesny statek powietrzny?
Debile, kretyni, idioci to coś, co było jako pewnie główny antagonista odcinka. Ruscy. No nie, to w sumie to samo co debil, nieważne. Jestem ciekawy w ogóle, jak on tym złomem dogonił nowoczesny statek powietrzny.
Strzelać ze sterburty!
Zaraz, to ile ty miałeś dział na dziobie? Takie statki nie miały dział na dziobie. Nie, to była rufa. Ale to w sumie jeden.
A, tak, chwilę temu o tym gadaliśmy. Dobra, no to wybieram jednego z naszych klasyków.
Ale jaki? Jaki SS-man pedofil, krzyżowanko Biedronki czy co? Carska autoreklama. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to tu chodzi o film Gefona, proszę bardzo. Znaczy my tak nazywamy to Gefon, to jest Gartic Phone, ale nieważne. I tam były właśnie te klasyczki nasze, czyli Krzyżowanko Biedronki, pedofil SS-mański. Polecam ten film, on jest śmieszny bardzo i zajebiście się to <laughs> nagrywał. Tak to wstrętnie wygląda. Animacja 3D w takim syfie, nie? O Jezus.
Kurczę, znaczy, ha-ha, to teraz cię mam!
A, no to teraz masz przejebane. W wielkim skrócie.
Wstrętni Tennysonowie! Wy zdajecie sobie sprawę, ile mnie to wszystko zawsze kosztuje?
No to debilu, może zamiast ich non-stop ścigać, To może, nie wiem. Przestań to robić.
Poszło szybciej niż zazwyczaj. <laughs>
Okej, on jest złolem. To było Susi, Susi. To było Susi.
Tym razem wygraliście, Tennysonowie.
Gdzie żeś tę kamerę przymocował? Okej, czyli jednak chuj w dupie, a nie złol. No dobra.
Ale wkrótce świat ogarnie wieczna noc.
Noc mogę wiecznie spać i wiecznie nagrywać? Nie, no dobra, to drugie nie, ale mogę wiecznie spać? No powiem wam tak, takiego chłamu nie widziałem od czasów Miraculum, autentycznie, więc no powiem wam, masakra. Masakra. Dobra, tyle ten film, mam nadzieję, że wam się łapki moje kochane, soczyste podobało i ja spierdam, bo się muszę napić wody, bo mnie kurwa strzeli zaraz. No.